Siemanko. Każdy, kto chociaż raz szukał nieszczelności w dolocie na przykład, wie, jakie to jest upierdliwe, ale dzięki temu urządzeniu znajdziecie nieszczelność dosłownie w chwilę. A urządzenie to dymiarka. Składa się ono z rurki dopasowanej do puszki, tutaj akurat po rozpuszczalniku silikonowym, i generalnie śrubę ósemkę przewierciłem na wylot i przykręciłem tutaj, żeby to się wszystko trzymało. Dałem dwie podkładki miedziane, żeby uszczelnić. Nie miałem takiej małej nawet obejmy, żeby to tutaj ścisnąć, dlatego jest drucik. Ale puszka musi mieć takie, jakby to nazwać, wyjście. Wyrywamy to, dopasowujemy rurkę. No i co dalej? Już tłumaczę. Do działania tego urządzenia potrzebna nam jest wata, gliceryna, którą można kupić w każdej aptece. Koszt takiej buteleczki chyba 2 zł. I opalarka. I robimy to tak. Ja tutaj mam odpowiednią długość już sobie tak powiedzmy metodą prób i błędów to dopasowałem. I tutaj wpycham trochę waty i zalewam to gliceryną. I później znowu troszeczkę waty. I teraz zobaczcie, jak to działa. Średnica wewnętrzna tej rurki pasuje mi idealnie tutaj na końcówkę opalarki. I teraz zobaczcie, włączę i co się będzie działo. A jak już mamy taki dym w sumie pod kontrolą, wystarczy, że podepniemy się tutaj na przykład do dolotu. Czy tutaj zdejmiemy, jakąś gąbkę wsadzimy na tą końcówkę, na ten wężyk. No powiem Wam, to jest kwestia tak naprawdę indywidualna i kwestia fantazji, tak, użytkownika. Ja robię jeszcze tak, że jeśli już to podłączę, trochę tego dymu wleci, no powiedzmy do dolotu, wtedy gaszę światło i świecę latarką, od razu widać, skąd wydobywa się ten dym, gdzie jest nieszczelność. Najważniejsze jest też to, że ten dym nie jest gryzący, ani w sumie on jest bezzapachowy, normalnie można oddychać, wszystko jest, wiecie, w porządku, nie ma, że trzeba zaraz otwierać drzwi. Nawet jak jest bardzo dużo tego dymu w garażu, wszystko jest w porządku.
Także widzicie, nawet z takiej prostej puszki można zrobić jakieś urządzenie. No koszt zrobienia tego urządzenia, jeśli mamy opalarkę, no to jest praktycznie prawie że zerowy. Ale działa dobrze.